Dzień dobry wieczór, tam w PC Building Simulator 2, a konkretnie w becie tej oto gry. Przejdźmy sobie dalej, to znaczy do przodu. To generalnie jest po angielsku, bo po polsku jeszcze nie działa. Generalnie nie chcę mi się tego za bardzo czytać, chociaż mógłbym. Jeżeli coś, to mogę to przeczytać kiedyś w przyszłości, <laughs> jeśli będą więcej odcinków, to jak chcecie, mogę przeczytać i przetłumaczyć. A, jednak nie będę mógł, ale no dobra. Zobaczymy. Nie chcę mi się tego czytać, bo to jest dość długie, a jednak no. Tam pewnie nic ciekawego też nie będzie, bo o, <laughs> zaczynam od RTX 3080. Ciekawe. Fascynujące. Zaczynam od jednej z najlepszych kart <laughs> obecnie na rynku. To fajny PC Building Simulator, okej. Że tak powiem, już zmienili jedną rzecz, mianowicie leci w tle muzyczka. To jest na pewno coś, czego <laughs> nie było z tego, co pamiętam, że były właśnie, że ta gra była wyjątkowo cicha. Okej. Graphic card, pyk, montujemy, fajnie, blokadki, pyk, pyk, PC, PC, P, no, PCI Locker, PCI Express. Kabelki oczywiście podpinamy. Dwa ośmiopinowe wtyczki zasilające. Panel boczny. Pyk, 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 pyk. I kozak. Dobra, czyli o, to jest nasz komputer chyba ten, biurowy, okej. Fajnie. P. Open that. Thank you. Omega System, tam było. Dobra, pyk, accept, ok. Wiadomo, to jest go to PC, możemy sobie skanować wirusy. Tu jest miejsce, nie, tu nie ma miejsca, nie idziemy, tutaj musimy iść. No, poka mnie to. Ja wiem, I know, I know. Tool and software, USB stick, USB drive to się nazywa w sumie. Teraz, tam w pierwszej części się nazywało USB stick, a tu się nazywa USB drive. Ale generalnie chodzi oczywiście o pendrive'a. Standardowo. Ej, ok, Morton, Omega System, jasne, jasne. Wirus scanner. Na szczęście już nie musimy resetować komputera, że wyłącz i włącz, żeby po zainstalowaniu. Bo jest to troszeczkę na nowszych, prawda, na nowszym systemie robione. Znaczy, w sensie chodzi mi, że na nowszych, na naszym doświadczeniu. No, także git. Dobra, mamy delivery area. Delivery area. Śmiesznie to brzmi w sumie. <laughs> Delivery area. Dobra. Lecimy dalej. Nie, kolegi, zaraz, no dobra. Przekonałeś mnie. Water cooling. GP, GP, GPU. Of course, water cooling. Ja, ja.
Muzyczka se leci. Odpinamy kabelki, odpinamy, wyciągamy sobie GPU. GPU, ok. Workbench next workbench, ok, czyli tu, o, ok. To jest taki chyba inny workbench, no. To jest taki inny rodzaj workbenchu, to chyba są, z tego co kojarzę, trzy rodzaje workbenchy to są. O, oczywiście termopadziki trzeba pozdejmować, kulturalnie, bardzo ładnie, pyk. Teraz musimy nałożyć nowe, Thermal Grizzly. A, no wiadomo, tu ogólnie są, ta gra ma na tyle fajne, że ona ma normalnie firmy takie, wiecie, realne firmy tutaj są, wszystkie z tego co kojarzę. Wykupione są po prostu licencje pięknie. Not enough thermal paste. Sufficient paste applied. Ok, a mógłbym tak na przykład tak nawalić tej pasty, tak wiecie, tak bardzo, bardzo dużo. O, widzę, że aż tak nie mogę bardzo, to nie mogę być. Dobra, może być. Aż tak mocno jej nie mogę nałożyć, szkoda. Musimy pięknie pozakręcać, EVGA. Firma oczywiście, nie producent, tylko no. Producent schłodzeń właściwie, a nie kart graficznych oczywiście. Jedynym producentem kart graficznych jest Nvidia AMD. Na obecny moment ma Intel wejść ze swoimi kartami, tak przy okazji, tak off topic. Znaczy nie, niekoniecznie off topic, bo jednak jest to związane z, prawda, komputerami, a gra jest o montowaniu komputerów, także no. Pamiętajcie, jedynym producentami takich kart graficznych typowych jest AMD i Nvidia. Na razie. Intel ma wejść ze swoimi za niedługo. Oczywiście to jest tak, bo to jest taki system, wiecie, to jest IO i mamy tutaj, prawda, no, chłodzenie, blok wodny na procesorze i na karcie graficznej oczywiście, tak? I wybieramy sobie coolant, kolor coolantu. Jakie są kolorki? Fioletowe są jakieś. Oj, ten wygląda brzydko. Taki ja bym wziął taki. O, ten jest taki ładny. Kulancik. Teraz napełniamy. Oczywiście musimy zobaczyć, czy coolant przepłynie. To oczywiście pompka. Czasami możecie się spotkać z blokopompami, czyli że pompce bezpośrednio na chłodzeniu, na przykład na procesorze od razu. A, no tak, missing cables, oczywiście przydało się podpiąć najpierw kartę. To możemy sobie odpalić. O, no tak, jeszcze to. O, upgrade drugiego poziomu jest najważniejszy, czyli automatyczne podpinanie tych głupich kabli bocznych. One są naprawdę irytujące. Dobra, teraz P. Tu musimy sobie PC Parts, Remove Components, PC Lock. OK.
Teraz to. I side panel. Kozacko. Dobra, mamy. Kolejny delivery area. Lecimy dalej. Collect, pick, hajs. Overclock. Overclocki są bardzo proste. Na szczęście. Jestem mistrzem overclockingu w grach komputerowych. Nie no, generalnie tutaj niestety ta gra nie pozwala na dowolność. Znaczy no, że w sensie, że wytłumacz mi dokładnie, co ja mam zrobić. Dobra, GPU, CPU, oh sorry, CPU, overclock. Pyk, pyk. Widzicie, nawet nie mogę nic więcej zmienić, nie? Ale pamiętajcie, to jest beta. To jest beta. Tylko o to chodzi, to jest beta. OCCT. Dobra. Please, let me out. No ja właśnie chcę waitować, ale dalej od tego komputera. Dlaczego nie mogę wyjść? Nie pozwala mi. Overclock. W ogóle śmieszne jest to, że to jest i3 8000 no, ósmej generacji, a tu mamy RTX 3090. Od czapy kompletnie, od czapy. Bez sensu w ogóle, co to w ogóle za pomysł? Żeby łączyć takie oto podzespoły. Poza tym jak stać kogoś na jedną z najlepszych kart graficznych na rynku, to byłoby chyba go stać na ulepszenie procesora, nie? Także to trochę śmieszne. Dobra. Dzięki, fajnie było, miło było, ale tyle. Lecimy dalej, pyk. Set all RGB lights to rainbow effect. O, fajnie. Pyk. Select all, brief, rainbow, walk. O, możemy pa. Damy mu takie disco, czemu nie? Git jest. Na pewno się nie obrazi. Prawie się pomyliłem, gdzie mamy iść. Okej, mam dopiero 8 minut nagrania, ale szybko, ale to wolno idzie. Ja po prostu za szybko działam. Okej, możemy sobie iść. Skipnąć kolejny dzień, iść do pracy. End the day. <coughs> Mamy w becie mam na betę mam przydzielone 5 dni. 5 pierwszych dni. Czyli jeszcze zostały nam. O, change work type. Widzicie, o tym mówiłem. Case modding. Dobra. Select spray. Use slider to increase the nozzle size and make it easier to spray the whole machine. Okay. The customer wants their paint red. The customer wants the glass spray too, so toggle this switch on. Okay. Okay, cover both sides. Okay, super. Ale to jeszcze pamiętam, że jak się dało transparency. Nie, nie transparency. Hard. O, widzicie, to działa natychmiastowo. Pięknie.
Ale jakoś nigdy się nie spotkałem, żeby ludzie malowali sobie obudowy, szczególnie sprayem. Ja osobiście bym nie chciał, jeszcze bym się wybrudził. Moim zdaniem bez sensu, ale no jak tak to woli, nie? Komputery są dla właśnie... Komputery są dowolne. Jak ktoś chce, to niech robi, co chce. Nie powinniśmy móc takich rzeczy krytykować. Dobra, inbox, przychodzące maile, level up, git, replace air cooler, ok, zaraz to ogarniemy. Delete. Czy ja mogę tutaj PC status? A, oczywiście będzie mi tak jak gra męczyła mnie. Nie, czekajcie, czy ja tu mogę Mortonian Thermal? Uuu, mogę sobie, ale fajne, mogę sobie wybierać te. Add the basket. Ale fajne jest to, że mogę teraz sobie wybierać te rzeczy, to patrzę na PC i mogę sobie wybierać, czy co chcę zamówić z jego komputera, jak gdyby. To tyle, nie? Required level 1. A czy ja mogę sobie kupić ulepszenie już? Tools and software, auto tool. Kupię sobie. Tablet. O, dostaliśmy tablet. Ok, your new tablet, decorator. Ok, co to robi? Dekorator, przepraszam, dekorator. Decorator up. Rotate. Carpet. Wow. Czekajcie, co? Rustic carpet. Vintage wood. Nie, to wszystkie takie. Futuristic clean. To wygląda not bad. To mi się bardzo podobało. No, czy takie w sumie ok. O, PCB. O, drewno z pierwszej części. Fajnie. A space? To space takie. No nie jest takie brzydkie. Dobra, lecimy. Pokaż mi ścianę. Wall detected. A zróbmy taki kosmiczny po prostu. Ej, bo to jak wygląda? Dosłownie z pierwszej części, ale okej, zróbmy sobie takie kosmiczne biuro. O, futurystyczne, no. Futurystyczne będzie lepsze. Oj, futurystyczne ładne jest. Futuristic clean. No, oj, ładne. Ja lubię futurystyczne rzeczy. No, piękne, piękne to wygląda. Znaczy, no ładne takie, no ładne. O, desk mogę też zmienić kolor. Desk detected. Space work mogę sobie dać tym razem tutaj. Będzie pasowało, bo future work no też nie pasuje.
No dawaj te Space Workbenche. Pięknie to wygląda. Nie, nie, ja chcę to, desk. Dobra. Space Office Desk. Tu damy sobie ten inny desk. O, tu damy sobie taki. Space Workbench Desk. No i kozak, i fajnie. Chyba już nic więcej tu nie ma. Dobra, schowaj ten tablet. A bo ja muszę jeszcze wyjść z tego ewentualnie. Okej. RAM width, co to robi? Czy ja mogę sobie latency? A to ja podkręcam RAM w... A, okej, to jest jakiś kalkulator. Dziwne to. Part. Patrz, śmieszne jest to, że mamy RTX 1080, a tutaj dopiero są... A, tu mamy Ryzeny dziewiątki 5950X, a tu mamy i 7 6700K. No cóż, ale to jest tylko beta, wiadomo. Nie ma co się przejmować takimi rzeczami w becie. Dobra, pokażę to. End the day. Beta gameplay not final. Oczywiście cały czas to nas informuje, że to nie jest finalna gra, to jest tylko beta. Beta, beta. Mamy to, pyk, fajnie. Komputerek już powinien też przyjść. Nie, nie, nie. Ja chcę zmienić dokładnie type. Dobra. Odkręcaj to, odkręcaj to. Ja wiem akurat, jak to działa, nie musimy grę tłumaczyć wszystkiego, halo. Co to jest za... O, w końcu mamy oczyszczanie CPU. Nareszcie. Czy gra mi sama weźmie mnie, czy muszę wiedzieć kiedy? A, czyli jednak musiałem, czyli jednak gra mi powiedzieć. Okej, dobra, to już dobrze wiedzieć. Dobra, czyli generalnie patrzymy tylko do kiedy gra nam powie, że wystarczająco jest. To już jest nieco inaczej niż w pierwszej części, bo tu już trzeba faktycznie... O, jak widzicie, kupiłem sobie te fajne kabelki, jest git. Side panel. Ciekawe, czy by się obraził, jakbym mu komputer pomalował. Ja bym się obraził, ale ciekawe, czy on by się obraził. No PC can't boot, no to odpal go i będzie boot. A tymczasem poka mi te. A właśnie, przy okazji też zapomniałem. A nie, to jest kolejne nowe zlecenie.
It was exactly what I... Aha, okej, czyli fajnie było. Git. Replace USD, SSD. Oj, widzicie, jakie to jest super? O, ale to jest... Oj, to super, bo to się łączy z rodzajem zlecenia, ale kozackie to jest. W końcu dali coś takiego. Paint case green, okej. Paint case green. Dobrze, to się już zamówić. O, next day jest za free. Ciekawe, pewnie to zmieniam na pewno. Jestem pewny, że to zmieniam. To było zbyt proste, żeby zawsze dostawa następnego dnia była za darmo. A może ja faktycznie jednak powiem ci, że zlecenie zostało wykonane, co? Tak teraz myślę. New parts available. Available. Dajmy sobie, save'ujmy game of... No, na razie. Nie, nie trzeba save'ować w sumie. Tak myślę. Dobra, mamy tutaj fix. On chciał, co on chciał? On chciał SSD. We're missing the following parts. Okay, not problem. I have this. Ok, mamy SSD-ka. Super. Kazał mi to odwrócić. Czemu tego lepiej nie położyć, tylko tak problematycznie. A, bo to, że tylko mam tak podejść pod to. O kurczę, ale dużo półek na dyski. Storage, SSD, cables. Podpinamy, podpinamy, odpalamy. Ja muszę podpiąć tego, oczywiście muszę podpiąć pendrive. No właśnie, muszę zainstalować system. No i fajnie. Formatting, installing core file, installing OK. Tu widzę, szybko to całkiem leci. Dobra, mamy to. Delivery area. Będę teraz cały czas będę to chyba mówił. To stwierdzenie. Changing main bench type. A muszę to wziąć do ręki, co? Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Transparency, hard, green. Czy on chce, żeby mógł całe pomalować, czy... Don't spray the glass. Ok. Outside, secret lights inside. Dobra, don't paint the glass. Not problem. Pyk, pyk, green. Nie będziemy malować szkła, jak skoro tak mówi. To nie będziemy mu tego robić. Ale tutaj speedrun w malowaniu.
No i fajnie. Dobra, mamy to. Pięknie jest. Pyk, pyk. Replace SSD. Replace CPU. A, muszę najpierw joba, nie, czekaj. Acceptnąć to muszę. I teraz mogę to assignąć dokładnie. Install GeForce GTX 970. For most parts you can do this by comparing details on in the shop, but for graphic card and processor it is also worth checking the part ranking that the part you selected has equivalent or higher rating than one requested. Ok, mam budżet 650 dolców. Budżet 650 dolców, a to oznacza tylko tyle. Ja tu mogę wrócić, halo? Continue shopping, ok. Continue shopping. Understanding. Ok, on chce co? GTX 970, ok. 970. Czyli RG 290 Greater jest lepszy. Czyli ty. Jest też dużo tańszy niż jego budżet. To tak zrobione, żeby właśnie na pewno wybrać coś, co na pewno nie przeważy nad budżetem. Buy now. Continue shopping. I dobra, na ten odcinek sobie zakończymy. Nagram jeszcze do końca, bo zostało jeszcze tylko prawda 3 dni, są 2 dni. Ale tak, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, widzimy się w następnym jeszcze odcinku, no i cześć.